Jest to fragment nagrania pod tytułem Trzeba się całować. No dobrze, czytam jeszcze raz pytanie. Wyjście z karmy, upadek rodziny, przepowiednie. No cóż, z przepowiedniami chyba wszystko już wyjaśniłem, a wydostanie się z karmy, wydostać się z karmy to święty obowiązek. Jest to powinność ludzkiej formy życia. Jak wyjść z karmy? Zacząć żyć inaczej, no tak się nie da. Kiedy człowiek podlega prawom karmy, to on nie żyje, lecz walczy o przetrwanie. Tak naprawdę to on nie podejmuje żadnych decyzji. Kiedy człowiek jest w karmie, to dzisiaj ma taki wariant zdarzeń, ponieważ wczoraj postępował tak i tak. I zgodnie z prawami przyczyny i skutku otaczają mnie takie, a nie inne okoliczności. Wtedy można przewidzieć, jaki będziesz jutro. Stąd te wszelakie przepowiednie, bo człowiek podlega prawom karmy. Ale jeśli nie jesteś w karmie, to nie ma żadnych prognoz. Żadne przepowiednie Ciebie nie dotyczą. Nieważne, że Księżyc w pełni, albo że coś tam weszło w znak Skorpiona i tak dalej, cała ta astrologia. Chorodzą Koskop jest owszem, zapisany, ale tam są zupełnie inne aspekty, dużo bardziej subtelne. Wtedy życie jest zupełnie inne. Zatem wydostać się z karmy to oznacza zacząć podejmować decyzje na przekór okolicznościom. Te rozwiązania, tak logicznie biorąc, mogą być niemożliwe do wykonania, i ty podejmujesz się tego, i to działa. A Bóg patrzy na to wszystko przez lornetkę lub na przykład w głąb Twojego serca i widzi, że chcesz podjąć jakąś tam decyzję. Jeśli ta decyzja została przez Niego aprobowana, to mówi masz. Podjęcie decyzji jest proszeniem Boga. Prosić Boga oznacza, że nie musisz pracować. Pracować to znaczy zabrać coś z tego świata i nie pytać osobiście o to Boga. To się nazywa karma. Karma jest dla tych, którzy nie chcą rozmawiać z Bogiem. Dla tych, co z nim rozmawiają, żadna karma nie istnieje. Sam fakt rozmowy z Bogiem nie jest już karnicznym działaniem. Myśmy to wszystko przyrównali do modlitwy. U chrześcijan jest to już nieco inaczej. Tam jest tych pięć modlitw w ciągu dnia. Bywa też, że ludzie wpadają w taki nawyk i modlą się, a trzeba po prostu rozmawiać, być nieustannie w kontakcie. Tak więc Bhagavad Gita mówi: Zawsze pamiętaj o mnie, w ten sposób przezwyciężysz wszelkie przeszkody w materialnym zakresie życia. Tak jest zapisane w wersie 53 albo 51, już nie pamiętam dokładnie, to jest rozdział 18. Zawsze o mnie pamiętaj. Okaż mi szacunek, czyli słuchaj mnie. On tobie podpowiada, co czynić. Dostaniesz nawet podpowiedzi, o czym marzyć, i wtedy dajesz sobie z tym wszystkim radę. A wtedy uwalniasz się od karmy. Klucz do karmy, klucz do wydostania się z tego więzienia znajduje się u mnie, tutaj. Muszę po prostu zacząć z Nim rozmawiać, to wszystko, a wtedy od razu wszystko się dzieje o tak. A jak rozmawiać? Tak jak z człowiekiem, bo jeśli będziesz z Nim rozmawiał jak z Bogiem, że Ty jesteś tu, a On gdzieś tam, On jest przyjacielem tutaj na jednym poziomie, jest najlepszym przyjacielem, On nie jest po prostu rodzicem, jest dla Ciebie jak przyjaciel. Możesz go postrzegać jako rodzica, ale zobaczcie, kto może cię bardziej zadowolić: przyjaciel czy rodzic? Przyjaciel, prawda? Ponieważ rodzic to po pierwsze nie to samo pokolenie. Rodzic coś może, a czegoś nie może, a przyjaciel jest na twoim poziomie. Dlatego Bhagavad Gita powiada. Ponieważ jesteś moim przyjacielem, to mi nie zazdrościsz i odkryję tobie wielką tajemnicę. Słuchaj, co do ciebie mówię, a wtedy wszystko będzie dobrze. Nic się nie rozpadnie, Bóg niczego nie niszczy, On tylko stwarza. Tu jest jeszcze jedna taka bardzo ważka kwestia. A co jeśli któryś z małżonków na przykład umrze albo jeśli odejdzie? No cóż, skończył się jakiś tam program relacji karmicznych. One zostały odpracowane, no i co? Wtedy trzeba puścić niektórych ludzi, a wiecie, co oznacza puszczać. Bywa, że się rozstali, ale miłość pozostała. Ktoś tam się w kimś zakochał, jedno z nich ma gorące uczucia. Był taki film Admirał, to o kołczaku. I tam przytrafiła mu się taka miłość, on się zakochał. I jego żona powiedziała, Zakochałeś się? On odpowiedział twierdząco. On był taki uczciwy, dobry, szlachetny. Ona się zwróciła do niego: Czy z nami jest wszystko w porządku? On przyszedł późno, był z kimś na balu, nie był ze swoją żoną i odpowiada: Nie, z nami nie jest wszystko w porządku. Powiedział szczerze: Powiedział, że tak, że się zakochał. Ona mu na to w porządku, nie będę sprawiać żadnych przeszkód, rozstaniemy się w zgodzie. On wtedy powiedział do niej: Nie, nie musisz nigdzie odchodzić, ja jestem twoim mężem, ty jesteś moją żoną i tak będzie zawsze. On w taki sposób potem zdecydował, tak chciał to pokonać, ale to mu się nie udało, a wszystko dlatego, że on był szalony. Kołczakowi mawiali, Bohaterów jest wielu, ale tylko ty jesteś tak szalony. On wygrywał nieprawdopodobne bitwy morskie. Jego żona nie była szalona, a ta na balu, która się w nim zakochała tak nawiasem ona była też zamężna ona też była szalona i się odnaleźli wzajemnie. Jej tam było wszystko jedno. Ona go kochała nie jak męża, ale przede wszystkim jako zbawiciela ojczyzny. Inne kobiety jej nie rozumiały. Ona stała się dla niego taką towarzyszką broni. No cóż, opowiadam wam to wszystko, aby dać przykład, że jeśli odpuścisz i wszystko jest w porządku, oczywiście, że to przeżywasz, ale nie robisz skandalu. Puszczasz, to znaczy, że wszystko jest nienaruszone. Ale jeśli trwasz w nieszczęściu i w Twoim wnętrzu trwa jakiś rodzaj walki, to oznacza, że nie odpuszczasz. Rozwód może się wydarzyć, ale to się nie dzieje, bo zarówno miłość, jak i nienawiść, to mówiąc obrazowo, ta sama sprężyna, która ciebie trzyma. Po prostu nie zaczniesz nowego życia, więc musisz zamknąć te stare sprawy. Tak więc dobrze jest puścić to wszystko, wtedy będziesz mógł mieć nadzieję na jakąś kontynuację i tak dalej. I to nie dlatego, że musisz wyjść z karmy. O wyjściu z karmy już mówiłem. Trzeba zamknąć za sobą przeszłość, aby ona ciebie nie trzymała. Bo przyszłość nadejdzie, a ty nie będziesz w stanie spłacić swoich przeszłych długów. Sytuacja zbyt może. Się nawarstwi. Potem zrezygnujesz z przyszłości i będziesz miał chronicznie zły nastrój. Będziesz narzekał, że wciąż jedno i to samo, dlatego musisz po prostu zamknąć przeszłość. A zamknąć przeszłość oznacza zamknięcie wszystkiego, co było wcześniej. Jeśli ktoś tam był wcześniej, ty po prostu dobrze o nim myślisz. W tym celu trzeba sobie przemyśleć, co oni tobie uczynili dobrego i co złego ty uczyniłeś czy uczyniłaś im. To dotyczy obu płci, obu wariantów relacji. Lecz jeśli będziesz sobie myśleć, jaki to on lub ona jest rań i jaki lub jaka ja teraz jestem nieszczęśliwa, chcę ocalić tę relację, nic dobrego z tego nie wyjdzie. Wtedy tylko pogłębiasz tę przepaść. Wtedy kwestia pozostaje nierozwiązana i tworzy się bardzo bolesna rana. Tylko wy sami możecie ją uczynić. Leczyć. Bo koniec końców relacja między mężem i żoną to nie jest związek między mężem i żoną, to jest relacja żony z Bogiem lub męża z Bogiem. Sanskrit ma na to konkretną nazwę. Trzeba w jakiś sposób, na przykład poprzez modlitwę, nawiązać tę relację, poprawić ją. Cóż, to wszystko może być inaczej, być może będzie jakieś inne życie z kimś. A może w tej dotychczasowej relacji będzie lepiej? Może być i tak, i tak.